Cześć, witajcie. Dzisiaj wtorek, a więc dzień, w którym ulepszamy naszych bohaterów, tych, których wczoraj wynaleźliśmy dzięki chipom albo mapom, a dzisiaj mamy możliwość ulepszenia ich, między innymi dzięki ruletce Reja. Ja zrobiłem swoje sto pięćdziesiąt losowań, ale spokojnie, to wideo nie będzie o tym, jak kręcić w kole Reja, ponieważ tutaj się tylko naciska jeden przycisk, ale dzisiaj będzie o tym, dlaczego Daisy jest świetnym wyborem dla tych, którzy grają marszem w stylu kontroli oraz dlaczego powoli styl kontroli ma szansę być potężniejszym od stylu Berserk. Ale o tym już za chwilę. Jeżeli przestudiujemy sobie dokładnie umiejętności Daisy, ja już ją troszeczkę ulepszyłem, jak pewnie zauważyliście, nie wiem jakim trafem, wszystkie jej umiejętności są na poziomie dziewiątym. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wygląda, bo samo jej ulepszenie do maksymalizacji jeszcze jej trochę dużo brakuje, więc tutaj jestem troszeczkę zdziwiony. Ale do brzegu. Chodzi o to, że jeżeli przestudujecie te umiejętności, czyli pierwsza umiejętność jest pasywna, co cztery tury, rozpyla chmurę trującego piwa wśród rzędów oddziałów rywala i nakłada cztery staki, czyli poczwórną trucizną, i każdy ten stak redukuje obrażenia wywoływane przez rywali i równocześnie zadaje samym rywalom obrażenia. To jest bardzo ciekawa umiejętność. Druga umiejętność jest taka, i ona jest aktywna, co dwie tury Daisy jakby, nie wiem jak to powiedzieć, rozdziela bardzo wysokoprocentowy alkohol na dwa pierwsze rzędy wroga, zadając im obrażenia będące sumą obrażeń zatrutych, podpalonych oraz krwawiących oddziałów razy określony procent, w tym przypadku jest to dziewiętnaście. I, i trzecia umiejętność również jest pasywna i sama pije z legendarnego kufla piwa, aplikując naszym oddziałom pijaną wściekliznę, tak bym to nazwał, ale co za tym idzie, działa to trochę jak miecz obusieczny, ponieważ zwiększa obrażenia zadane przez nasze oddziały, ale również wpływa na to, że nasze oddziały również otrzymają zwiększone obrażenia. Jest to bardzo podobne do umiejętności, którą miał bardzo stary bohater, mianowicie Joker. Tam również było coś takiego, ta umiejętność nazywała się Crazy Factor i w zamian za zwiększony bonus obrażeń, które zadajemy naszym rywalom, zwiększone były również udziały rannych własnych żołnierzy. Tutaj mamy bardzo podobną sytuację. Ale do czego zmierzam? Do tego, że żadna z tych umiejętności, ani trzecia, która jest pasywna, ani pierwsza, która jest pasywna, ani druga, która jest aktywna, nie jest umiejętnością, która bazuje na podpaleniu. A co to znaczy? Powoli uciekają nam bohaterowie stylu kontroli bazujących na podpaleniu. W tym momencie mamy Shizukę, która głównie bazuje na zatruciu, ewentualnie jej druga umiejętność pasywna bazuje na uciszaniu albo krwawieniu, ale ona również nie podpala. No i mamy jeszcze Awę, bohaterkę z dwudziestej pierwszej generacji, która również bazuje tutaj na zatruciu, na krwawieniu. No i ostatnia ta umiejętność bazuje na podpaleniu, ale jeżeli w dwudziestej czwartej generacji będziemy mieli nową bohaterkę albo nowego bohatera stylu kontroli, prawdopodobnie nie będzie on już bazował na podpaleniu. Co to znaczy? To znaczy, że Tempest Arms, znany jako zabójca stylu kontroli, czyli Rising Valor, po prostu nie będzie już tak działał w walkach przeciwko stylowi kontroli, jak to było wcześniej. A znaczy to nie mniej, nie więcej, że gracze, którzy do tej pory grali e, marszem stylu Berserk, po pierwsze pokonywali styl uporu, z tego względu, że Berserk pokonuje styl uporu, i również pokonywali styl kontroli, nakładając jedną magiczną broń burzy, mianowicie Rising Valor, która sprawiała, że podpaleni bohaterowie właśnie mieli ogromny mnożnik obrażeń zadanych wrogim rywalom stylu kontroli właśnie w momencie, kiedy ich bohaterowie zostali podpaleni. W tym momencie powoli odchodzimy od podpalenia i ten Tempest Arms nie będzie siał takich spustoszeń, jak to robił do tej pory. Dlatego moim zdaniem ci, którzy cierpieli przez kilka generacji, grając stylem kontroli, byli po pierwsze narażeni na ataki stylu uporu oraz nie mogli przebić się przez styl Berserk, teraz nadchodzi nasz czas. Jeżeli zgadzasz się z poniższym stwierdzeniem, napisz komentarz. A jeżeli uważasz, że to nie ma sensu i styl Berserk dalej będzie najlepszym z najlepszym, to chciałbym zaprosić Cię do polemiki w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do usłyszenia niebawem. Cześć!